I hejka, cześć w ogóle wam wszystkim. Um, to tak, już mam pleksję. Z tej pleksji będzie po prostu ten drugi poziom. To dokładnie będzie tu pierwszy poziom, a na dole będzie drugi poziom. O, właśnie dokładnie tu będzie zasilanie, tu będą e, ładowarki do zasilania tej jednostki. I natomiast e, z wujkiem tak powoli, na spokojnie się będzie to robić. No, jutro to przytnę, na, żeby było na równi z tą płytką P C B i będzie super. Jeden krok naprzód będzie, kolejny krok naprzód po prostu w budowie tej ładowarki, rozładownico ładowarki, bo to je rozładowywuje i ładuje. No i a tymczasem przyszedł akumulator do jednej maszyny. Jestem pod wrażeniem, bo z dnia na dzień reszta tych fajnych rzeczy jutro dojdzie. No i będą już sprzęty gotowe. Jeszcze w drodze ładowarka i akumulator będzie. Fajny znaczek. O. Tu mamy... Co tu mamy dokładnie? Tu mamy, tak, akumulator. No, następny akumulator i ładowarka będą jutro. Ale naprawdę powiem wam, kochani, że jestem pod, naprawdę pod wrażeniem, że tak szybko po prostu dotarła przesyłka. Po prostu fajnie, no fajnie. Może był blisko magazyn i akurat pod ręką byłem. Trudno powiedzieć. W każdym razie jestem pod wrażeniem nie do pisania, że tak szybko, fajnie doszło. Dalsza część jutro pewnie jest w, trochę dalej w magazynie, może magazyn trochę jest dalej, czy coś z tych rzeczy. Będzie można przetestować którąś z tych maszyn. Może zobaczymy najpierw tą. Bo akumulator będzie pasował do tych dwóch maszyn, ale w drodze jeszcze jeden akumulator jest i, i ładowarka. Może na pierwszy ogień pójdzie to ta maszynka. Parkside, zrób to sam. Fajne. Oczywiście trzeba będzie naładować, ale już wiem, że działa. O.
Fajnie. A jutro będzie następny akumulator i ładowareczka. Zobaczymy jeszcze jedną maszynę. No. A teraz przetestujemy następną maszynę. Um, nie wiem tylko, czy ruszy, bo jest oczywiście na czerwonym. Ładowareczka dopiero jutro dojedzie, kochani. Ale zobaczymy, może ruszy, może drgnie. Z tym bardzo ostrożnie. Patrzymy, czy jest ok. Kolejna maszyna działa. Fajnie. Tylko oczywiście e, trzeba naładować to. Jutro już będzie, jutro już będzie, kochani, e, ładowarka i następny akumulator. No, sprawdziłem tylko, czy działa, czy sprzęty chodzą, chodzą, no to super. Um, to są sprzęty, kochani, do robienia regałów. Gdybym na przykład miał robić regały lub odnawiać te, co są, to wtedy może być niesamowicie potrzebna taka właśnie maszynka do przycinania właśnie e, takich półek, przycinania. To jakbym miał odnawiać po prostu te półki, regały, które są. Przypuszczalnie zamówię na wymiar e, płyty i je poskładam. Będę się zastanawiał właśnie, czy kupić i przycięte płyty, czy po prostu kupić nowe regały, czy odnowić regały, te, które są, za pomocą tych maszyn. Jeszcze wyżynarkę mam, ale wyżynarka działa, jest, wyżynarka chodzi już z zasilania prądu sieciowego. No. A teraz do polerowania. Właśnie między innymi będę mógł, kochani, polerować na przykład e, tą szafę. No. Ten, te boczki szafy na przykład to. Jakąś oczywiście jakimś takim mleczkiem do lakieru, bo wiem, że są mleczka różne, rozmaite pasty, że mogę po prostu wtedy użyć takiej fajnej maszynki do polerowania. No. No dobra, to akumulator tu chyba by się nie zmieścił. A może? Fajnie, zmieścił się. No dobra, to jutro, kochani, przyjdzie ładowarka i kolejny akumulator.
Już tak wstępnie narzędzia będą gotowe do robienia regałów, odnawiania regałów lub robienia. Zobaczymy. No dobra, a jutro rano, tak jak mówiłem, przytnę na wymiar, dokładnie na wymiar tego, o, um, taką właśnie płytkę. Płytkę z tej pleksji. No i to będzie właśnie taki drugi poziom. Na pierwszym poziomie, tak jak już mówiłem, będzie ta ładowarka, rozładowarka, ładowarka i tam na dole będą już zasilacze. Te z takich ładowarek U S B dwuamperowych. Będą one wyjęte z obudowy i zainstalowane w tym pojemniku. Oto właśnie te, te kochani, ładowarki, o, będą wyjęte z obudowy i zainstalowane mniej więcej w jakiś tam sposób, o, i będą podłączone pod kostkę. Wujek mi pomógł właśnie, bo poprosiłem wujka, żeby mi pomógł, bo nie czuję się do końca pewny tego, czy za pierwszym razem mi się to by udało, nie? I dlatego możliwe, żeby mi się udało, ale tak na sto procent nie jestem tego pewny i dlatego postanowiłem poprosić o pomoc wujka. I wujek powiedział, że jak będzie miał czas, to mi pomoże oczywiście, bo to zależy oczywiście też dużo od czasu. Wujek ma też swoje projekty, nad którymi pracuje. Jeszcze ich nie zaczął robić, bo niektóre projekty już zrobił, a niektóre projekty dopiero będzie robił. Bo tak jak wiecie, kochani, to wszystko zależy od czasu. No. Jak przyjdzie na wszystko odpowiedni czas, to będzie się robić wszystko po kolei, wiecie, nie? No i natomiast jak już przyjdzie czas na budowanie tej ładowarki, to tak. Tu będą dwie ładowarki, tak jak już mówiłem, pod dwuamperowe, pod U S B C. Będzie taki najkrótszy kabelek, jaki jest do tych ładowarek, żeby mało miejsca zajmował. No i szukam krótkiego, ale już krótszego nie mam. Wujek też szukał u siebie i to najkrótsze, jakie tylko były.
Ładnie się je tutaj zainstaluje. E, ładowarki się pod, zasilacze się podłączy pod taką kostkę. I na zewnątrz będzie wychodził przewód albo gniazdo, takie jak w radiu kuchennym, na taki wtykany. No i tu będą dziurki, takie wywietrzniki oczywiście. Parę dziurek będzie. No i kurde, i będzie super. I natomiast z tej pleksji oto będzie wycięta na rozmiar tej płytki P C B i będzie ona tak o, po prostu przytwierdzona. To znaczy dokładnie, no tak, może być trochę większa, żeby tak ładnie wszystko pasowało. Zrobię jedną idealnie równą z tą płytką P C B, a drugą zrobię większą, która będzie więcej tu pokrywała. I wujek tam stwierdzi, która z tych e, płytek, e, które wytnę, będzie najbardziej odpowiednia. Że wstępnie to, co będzie do zrobienia, do przygotowania, to ja to już zrobię jak najszybciej się da. No, bo mam troszkę więcej czasu niż wujek. I to, co będę mógł zrobić, przygotować do zrobienia, to zrobię to po prostu błyskawicznie. Bo przyciąć taką płytkę na wymiar to jest po prostu maksymalnie może z pięć do dziesięciu minut roboty. Tylko odrysować ładnie i wyciąć. To jest jeden moment. I tak. O. I natomiast tu będzie jedna płytka i druga płytka trochę większa na wymiary tego pudełka. No i zobaczymy, która będzie najbardziej odpowiednia. No dobra. No to hejka, siema, pa.